Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszamy sobie, zapraszam na czytanie pod tytułem Co on lub ona myśli o Tobie. Będą dwie karty, trzy. Będą trzy karty wyboru i macie do wyboru. Propozycja numer jeden to jest aniołek, numer dwa to jest różowy kamień i numer trzy czerwony kamień. Co on lub ona myśli o Tobie? jeden, dwa i trzy. Dokonaj proszę wyboru. Dobrze. Jedynaczki, osoby, które wybrały aniołka. Co ta osoba myśli o Tobie? Rozmyśla. Tutaj rozmyśla, karty pokazują. Może tak położymy. Rozmyśla ta osoba o Tobie. Gdzieś jakieś intencje tworzy do wszechświata, ale stoi też na rozdrożu i zastanawia się, co dalej, co zrobić, co wybrać, czy się odezwać, czy nie, jaką decyzję podjąć, jeżeli jest jeszcze w jakiejś relacji, to yy, czy wybrać Ciebie, czy, czy zostać w tamtej relacji, tak? Ale zobaczymy sobie konkretny rozkład, co ta osoba myśli o Tobie. Dużo analizuje, dużo myśli, karty pokazują. Gdzieś próbuje oceniać całą tą sytuację, Waszą relację, Waszą znajomość, to, co się między Wami wydarzyło, to, co zostało wypowiedziane, to, co również nie zostało wypowiedziane. I tutaj karty pokazują, że gdzieś ten ktoś nosi się z zamiarem, żeby się z Tobą skomunikować, żeby nawiązać z Tobą kontakt, żeby gdzieś tutaj przejąć inicjatywę i żeby po prostu coś zadziałać. Karty pokazują, tak? Ale przede wszystkim ten ktoś uważa Ciebie za osobę bardzo e, taką otwartą, e, wrażliwą, bardzo atrakcyjną e, i też e, taką towarzyską, karty pokazują. Ten ktoś też uważa Ciebie za osobę e, bardzo oczytaną, bardzo inteligentną i taką doświadczoną przez życie. Być może coś temu komuś opowiedziałaś o swoim życiu, o swoich trudnościach, boleściach, przeżyciach i ten ktoś gdzieś powyciągał pewne wnioski, że jednak życie Ciebie doświadczyło, a mimo wszystko gdzieś z uśmiechem na twarzy jesteś cały czas. Zobaczymy sobie jeszcze. O, co tutaj się...
Widzicie? Chce ten ktoś kontaktu z Tobą i myślę, że, że ten kontakt będzie w niedługim czasie. Pozdrawiam serdecznie. Dwójeczki, co ta osoba myśli o Tobie? On lub ona? Wow! No tutaj ta osoba przede wszystkim chce z Tobą coś świętować, winszować, celebrować, spotkać się, być może zaprosić Ciebie na jakąś uroczystość, jakąś okoliczność. Być może ten ktoś chce, żebyś towarzyszył, towarzyszyła temu komuś w jakiejś właśnie uroczystości, czy to ślub, czy to cokolwiek innego, a być może ten ktoś nosi się z zamiarem, żeby się Tobie oświadczyć. Coś takiego, ale w każdym bądź razie jest to bardzo pozytywna energia, energia mówiąca o tym, że no gdzieś jesteś w myślach tego kogoś cały czas. I patrzymy sobie, co ta osoba myśli o Tobie. Dla dwójeczek. Tutaj dołożymy. Więc tak. Karty mi pokazują, że ten ktoś uważa Ciebie za osobę bardzo przebojową, bardzo charyzmatyczną, bardzo taką będącą w tu i teraz. Przede wszystkim ten ktoś też uważa Ciebie za osobę bardzo oczytaną, ale widzicie, na wyniku rezultacie macie dość trudne energie. Z jednej strony karta wyboru wyszła fajna, a z drugiej strony mam takie wrażenie, że ten ktoś uważa, że nie zasługuje na Ciebie, że chciałby Ciebie gdzieś zaprosić, chciałby się z Tobą gdzieś spotkać, chciałby się Tobą gdzieś pochwalić, ale gdzieś rodzi się w nim taka myśl, czarna wizja, że to jednak się nie uda, że jednak on nie zasługuje na ciebie, czy ona, że jednak ty zrezygnujesz albo odmówisz mu i będzie tylko wstyd i poniesie ten ktoś klęskę na tej zasadzie. Tak się tu pokazuje. Więc y, może gdzieś się zniechęcać. Jeżeli to też można odczytać jeszcze inaczej. To jest dla jednej grupy osób, natomiast dla drugiej grupy osób karty pokazują, jeżeli na ten moment między wami było źle, doszło do jakiegoś zakończenia znajomości, relacji, to karty pokazują, że po tym trudnym czasie, ja sobie jeszcze dopytam ze środeczka, bo to jest takie mało wymowne, że po tym trudnym czasie może zacząć coś się zmieniać. Jeżeli Ktoś z Was y, y, ruszy tą energię, bo jeżeli nikt z Was tej energii nie ruszy, to karta umiarkowania mówi o pewnego rodzaju takiej bierności. Tak, tak się tu pokazuje. Więc ten ktoś no, myśli o Tobie pozytywnie. Gdzieś jesteś w myślach tego kogoś cały czas, ale ten ktoś obawia się reakcji z Twojej strony, bo chciałby jakiś krok w Twoim kierunku zrobić. Tak tutaj przynajmniej pokazują karty. I zobaczymy sobie. Widzicie, jest karta wiadomości, ale jest frustracja z tym związana, czyli ten ktoś obawia się. Ten ktoś chce nawiązać z Tobą kontakt, jakąś wiadomość, tak, ale, ale obawia się, że zostanie to źle odebrane. Tak to wygląda. Pozdrawiam serdecznie. I trójeczki, co ta osoba myśli o Tobie? No widzicie, karta rodziny, przyjaciół i opiekunów sił wyższych, czyli tutaj gdzieś, cóż tu można powiedzieć? Jakieś tu myśli są wokół Ciebie jako osoby, którą być może chciałby, żeby, być może ten ktoś chciałby, żebyś był, była częścią rodziny albo bardzo dobrym przyjacielem. Na tej zasadzie, ale zaraz zobaczymy sobie, co konkretnie rozkład ma do powiedzenia. Co ta osoba myśli o Tobie dla trójeczek? Mhm. Dwie karty tu wyszły. No dobrze. Co ta osoba myśli o Tobie? Ten ktoś chciałby coś wyjaśnić. Ten ktoś chciałby albo zwrócić Tobie honor, albo ten ktoś oczekuje, że to Ty powinnaś, powinieneś przeprosić na tej zasadzie. Tutaj jest jakaś sytuacja karmiczna między Wami i to wymaga uzdrowienia, uleczenia. Ogólnie karty mówią, że ta osoba uważa Ciebie za kogoś, kto mm, jest prostolinijny, kto no, mówi wprost, czasami może słowem zranić. Ten ktoś mm, może mieć takie wrażenie, że możesz mieć cięty język, że możesz nie panować nad tym językiem. Takie tutaj energie są, moi drodzy, nie obrażajcie się, tak po prostu karty pokazują, tak? Tak ten ktoś Ciebie odbiera. I ja mam wrażenie, że ta osoba uważa, że tutaj rozmowa by, by się należała, wyjaśnienie czegoś by się należało, być może przed kimś.
Być może coś się wydarzyło przed jakąś, przed większym gronem osób i ten ktoś chciałby to sprostować, wyjaśnić, wytłumaczyć, tak, przed jakąś rodziną i tak dalej. Karty mi pokazują, że mm, trudna jest energia na ten moment między Wami, bo jest energia takiej separacji, odcięcia, ale jest to energia oczyszczenia i uwolnienia, więc nie jest tutaj nic przesądzone. W momencie, kiedy byście podeszli do tego zdroworozsądkowo, kiedy byście sobie coś wyjaśnili, albo chociaż wysłuchali właśnie się nawzajem, albo chociaż jedna osoba, czy ty, czy on, czy ona, nieważne, każdy z Was wie, kto zawinił, gdyby ten, gdyby ktoś z Was powiedział, wyjaśnił, a druga osoba postarała się wsłuchać i zrozumieć, to karty pokazują, że tu jakiś proces oczyszczenia, uzdrowienia może być, bo ta karta nie zawsze mówi o tym, że to jest definitywny koniec. To jest bardzo często też karta oczyszczenia, tym bardziej, że tutaj macie pozytywny wydźwięk mówiący o tym, że ten ktoś chciałby, żebyś należał, należała do rodziny, czy, czy do właśnie takiego wąskiego grona bliskich osób. I jeszcze tutaj dopytałam kartę, więc tutaj za, zachwiana równowaga dawania i brania. Jedna osoba się zbyt bardzo starała, druga mniej i tutaj trzeba to wyrównać. Ja myślę, że to idzie w kierunku uzdrowienia, jeżeli się na to oczywiście otworzycie. A poza tym ta osoba uważa Ciebie za kogoś e, takiego, powiedziałabym, charyzmatycznego, za kogoś stanowczego, za kogoś, kto z jednej strony ma cięty język, ale z drugiej strony potrafi zachować stoicki spokój. Na tej zasadzie. No nie wiem, czy dla kogo z Was to czytanie będzie, ale tak się pokazało. Jeszcze sobie dopytamy. Ale idzie to w dobrym kierunku. Idzie to w kierunku uzdrowienia, oczyszczenia, zadowolenia i spełnienia, więc tak trzymać. Pozdrawiam serdecznie.